Jesteśmy po prologu Rajdu Dakar. To był wymagający 29-kilometrowy odcinek specjalny. Startowaliśmy z 30. pozycji, więc wiedzieliśmy czasy, jakie czołówka robi. Mieliśmy taką taktykę, żeby nie skończyć prologu w top 10, więc zapisałem sobie czas, którego nie możemy osiągnąć. Więc tak naprawdę przed metą na 30 sekund musieliśmy zwolnić, żeby być zaraz za Carlosem Sainzem. Myślę, że jutro będziemy startować w 26 pozycji, co jest już takim dobrym przetarciem, także ogólnie jesteśmy zadowoleni. W aucie był, powiedziałbym, że był dobry klimat. Trasa była bardzo szybka, taka, że naprawdę na początku wszystko działo się ekstremalnie szybko dla mnie. Później wjeżdżaliśmy w jakieś kaniony, było wąsko, kamieniście, ale ogólnie fajnie. Bardzo dobry feeling, bardzo fajne auto. To jest Toyota T1 Plus najwyższej kategorii. Wielkie koła, wielki skok zawieszenia, także auto jest naprawdę komfortowe i przyjemne w środku. Maksymalna prędkość tego samochodu jest ograniczona przez FIA, więc maksymalnie możemy jechać 170 na godzinę. Tegoroczny Dakar zapowiada się na bardzo trudny, ponieważ już drugi etap będzie 48 godzin chrono, czyli to jest odcinek specjalny, który będzie miał 970 km, na który wyjeżdżamy. Po drodze będziemy spać po prostu, będzie 7 punktów, w których można się zatrzymać, około 17:30 się zatrzymujemy, wszystkie załogi muszą zgasić silnik, dostaną od organizatora namiot, śpiwór i po prostu tam śpimy na pustyni, nie ma serwisu, jedynie coś, co się dzieje w samochodzie, to my możemy sami naprawiać. Następnego dnia kontynuujemy trasę, także ten etap, jeden etap będzie trwał 2 dni. Spotykamy się później troszkę na północ Arabii Saudyjskiej, tam będzie jeden normalny dzień i znowu zacznie się Marathon Stage. Marathon Stage to kolejny, tym razem dwuetapowy, dwudniowy odcinek specjalny, na którym znowu nie będzie serwisu, czyli znowu sami musimy pracować przy samochodzie, więc tak naprawdę już pierwszy tydzień będą same trudne rzeczy, później będzie rest day siódmego dnia, a kolejne dni, czyli z północnej części Arabii Saudyjskiej zjeżdżamy na południe, czyli z Hailu zjeżdżamy w kierunku Riyadu i Szubajtach. Tam będą bardziej, myślę, że wydmy, odcinki takie bardziej przeprawowe, takie jak w zeszłym roku 48 godzin chrono. No, tegoroczny Rajd Dakar zapowiada się naprawdę bardzo trudny. Dojazdówki co prawda będą krótsze niż zawsze, ale odcinki specjalne są długie i wyczerpujące. Tutaj w Arabii Saudyjskiej zachód słońca jest dosyć wcześnie, około 17:30, więc to będzie też kluczowe, żeby przed 17:30 osiągnąć metę, żeby nie jechać po ciemku, bo nawigowanie tutaj po ciemku jest naprawdę bardzo trudne. Jeśli chodzi o moje oczekiwania, to oczywiście zawsze chcę być na mecie. To jest bardzo trudne, żeby dojechać Rajd Dakar do mety, no ale to jest zawsze mój cel. Jeżeli już będę na tej mecie, to fajnie by było być w top 10, a jeżeli już będę w tym top 10, to fajnie by było wygrać jeden odcinek specjalny. Także taki mam plan, zobaczymy, jak to wszystko się będzie toczyło. Aczkolwiek można sobie tutaj gdybać. W Dakarze zawsze jest ważne mieć te 30% szczęścia i to jest najważniejsze.
Jesteśmy po prologu Rajdu Dakar. Bardzo dobrze przejechany, dobrze się bawiłem, był bardzo szybki, głównie piaskowy, trochę przejazdów po kamieniach.
No, niestety w trakcie dogoniłem dwóch zawodników, z czego jeden był wystarczająco szybki, żeby robić dużą chmurę kurzu i w tej chmurze trochę straciłem czasu, ale nic lepiej nie było potrzebne. Bardzo dobra pozycja startowa na jutro. Rozpocząłem Dakar od top 5 Rally 2 i taki jest mój cel na ten rajd, także jestem bardzo zadowolony.
No witam wszystkich. Jesteśmy właśnie po prologu, czyli można powiedzieć, że Dakar w tym momencie dla mnie i dla Was również się rozpoczął. Krótki odcinek, 29 km piachu miękkiego było już troszeczkę rozjechanego przez innych kierowców, motocyklistów oczywiście. No powiem szczerze, bardzo fajnie się jechało, troszeczkę stresu jak zwykle przy pierwszym odcinku człowiek ma, ale po jakichś tam kilometrach już to się rozeszło. Ciepło było, mieliśmy takie obawy, że po prostu może być coś z prologiem przesunięte, bo mieliśmy przez 2 dni bardzo mocne, silne wiatry. Także udało się, jestem po prologu, nie wiem jeszcze jakie są wyniki, ale cieszę się bardzo, że jestem na mecie i będziemy wszyscy razem do samego końca, 14 dni. Dzięki.
No to jesteśmy po pierwszym dniu, który był prawdziwym pierwszym dniem rajdowym, choć to tylko prolog. Bardzo ciekawy prolog, który był bardzo szybki. Nie było jakichś wielkich zaskoczeń. Oczywiście wiadomo, że na prologu wychodzą też wszystkie słabości samochodów. U nas jakoś dużo się nie wydarzyło. Tak więc ja jestem bardzo zadowolony z tego dnia. Wszystko poszło bardzo sprawnie i szybko, nawet zaskakująco dobrze jak na moje umiejętności kierowcy, który przez 8 lat nie jeździł na rajdy. Także mamy fajne miejsce na jutro. Jutro przed nami za to już naprawdę bardzo poważny dzień, 400 kilkanaście kilometrów. No spodziewamy się, że to może nawet zająć 8 godzin. No dla porównania powiem, że dzisiaj 27 kilometrów jechaliśmy w 17 minut.
No, zaczęliśmy Dakar w 25 roku. To mój chyba 21 albo 20 Dakar. Od razu mieliśmy stresa lekkiego z Piotrkiem i to śmiesznie, bo dwóch doświadczonych Dakarowców. Ja już na starcie miałem problemy z GPS-em, bo chyba mi wgrali złą mapę. No i jak dojechaliśmy do końca dojazdówki, no to zacząłem szukać organizatora od GPS-ów, żeby wgrali mi nowy program. No i oczywiście pana nie było, stresy były. No i jak pan wgrywał program, to zgasiliśmy pojazd. No i co się okazało, że później były jeszcze większe stresy, <laughs> bo Nie mogliśmy go odpalić. No, ze śmiesznej przyczyny, bo był cały czas na drive'ie, a nie był włączony na parking, <laughs> także nie spojrzeliśmy się na to. No ale odpaliliśmy cały odcinek, później był 30-kilometrowy, bardzo zniszczony. No, przejechaliśmy go równo, zapoznaliśmy się z tym naszym pojazdem. Jeszcze nie potrafimy tak dobrze, dokładnie na nim jechać, ale wczuwamy się. No i naszym celem jest cały czas jechanie do przodu.
Jesteśmy w Arabii Saudyjskiej, to jest nasz pierwszy raz. Tak samo jesteśmy na Dakarze. Dzisiaj był prolog, czyli taki preludium tego, co się będzie działo. 20 parę kilometrów w piasku, w kamieniach, dużo kolei. Podejrzewam, że cały rajd tak będzie wyglądał. Jutro oczywiście zaczyna się prawdziwe ściganie, dopiero dłuższy odcinek. Jesteśmy zadowoleni, pojazd, wszystko się dobrze spisuje. Dziękuję.
Mamy krótki odcinek, który ma spowodować rozstrzygnięcie, kto w jakiej kolejności jedzie. Jutro zaczynamy cały rajd pierwszym etapem. Z tego co pamiętam, będziemy mieli 400 kilometrów, a następnego dnia już zaczynamy chrono 48.
Generalnie na początku było <clears throat> bardzo twardo i dużo różnych takich dziur, których musieliśmy uważać. W drugiej części było bardzo przyjemnie, bo była duża prędkość. Później znowu wjeżdżaliśmy między skały, górki, gdzie było dużo dużych kamieni, które musieliśmy precyzyjnie omijać. I na końcu ulubiona nawierzchnia, czyli pełen ogień do mety. Krótko dzisiaj było, ale bardzo przyjemnie. Mamy super zawieszenie ustawione, super hamulce, super samochód się prowadzi i jest wszystko super. Jedyne co, to zagrzaliśmy trochę pasek, ale to na mecie, więc podejrzewam, że jest wszystko ok. Jedziemy obejrzeć samochód, zobaczyć, jak opony wyglądają i się szykujemy na następny dzień. Dziękujemy bardzo i kibicujcie nam.
No, krótko, prosto, bez jakiejś tam historii. Po prostu pojechaliśmy ze spokojem. No, prolog nie jest brany do klasyfikacji generalnej, także w ogóle nic się nie liczy. Ważne jest to, żeby przejechać na czysto, zobaczyć, tam nic się finalnie nie odkręca, w tym auto jest super przygotowane i tyle.
Naszym celem jest ukończenie Dakaru i przejechanie każdego kilometra. I cieszenie się z tego każdego pokonanego kilometra, więc my naprawdę jeździmy z rozwagą. To jest bardzo długi rajd, więc my naprawdę jedziemy czysto, nie chcemy po prostu zrobić czegoś głupiego.
No głupoty, nie? Po prostu, nie?
Tak.
Bo z dwa czy trzy auta widzieliśmy, zrobiły głupotę już na prologu, co jest naprawdę, no, nie rozumiemy tego, ale no.
Jedziemy czysto swoim tempem.
No i przede wszystkim chcemy pozdrowić wszystkich kibiców z Polski, a w szczególności kibiców Motowizji.
Wszystkich całego. Super.
Trzymajcie kciuki.
Trzymajcie kciuki.
Prolog poszedł zgodnie z naszymi założeniami. Chcieliśmy troszkę szybciej pojechać, aby nie startować z bardzo odległych pozycji, ale cały czas w granicach rozsądku, aby na sam początek nie uszkodzić samochodu. Wszystko poszło zgodnie z naszymi założeniami. Zakończyliśmy na 28. miejscu w klasyfikacji SSV oraz 157. bodajże miejscu w klasyfikacji generalnej, co daje nie najgorszą pozycję startową na jutro. Także jutro czeka nas ponad 400 km. Dzień na pewno nie będzie łatwy, spodziewane są skałki, no ale w większości będzie to piaszczysto OS. Także otwarcie OS-u, otwarcie rajdu na plus. Jesteśmy zadowoleni, no i oby tak dalej.
Cześć, witam wszystkich. Jesteśmy dzisiaj po pierwszym odcinku specjalnym. Dzisiaj był bardzo krótki, trochę wymagający odcinek, ale króciutki. Zajęliśmy szóste miejsce. Może nie jest to idealnie, ale chcieliśmy tak na początku na spokojnie to sobie zrobić, zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje, jak się samochód sprawuje, ciężarówka i no jutro już będzie 400 km i zaczniemy dociskać, zobaczymy, no wszystko może się wydarzyć oczywiście, ale postaram się teraz każdy dzień dociskać mocniej i jechać bez problemu, to chyba najważniejsze, tym bardziej, że będzie dużo maratonów, także podejrzewam, to będzie jeden z najcięższych właśnie odcinków takich na wytrzymałość. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia, pa.
Cześć, nazywam się Bartek Boba, jestem nawigatorem tej bestii za mną. To ciężarówka, która ma 5000 newtonów, 1000 koni. Jesteśmy właśnie po prologu, zajęliśmy na nim 12. miejsce. Cieszymy się z niego bardzo, mieliśmy dużo pracy przed rajdem, dużo jeszcze elementów było do poprawy, ale ostatecznie na prologu już wszystko działało jak trzeba, więc jesteśmy szczęśliwi. Przygotowujemy się do jutrzejszego bardzo długiego odcinka. Bardzo chciałem podziękować mechanikom, zrobili super pracę. Team, bardzo fajna atmosfera. Pozdrowienia dla wszystkich polskich kibiców i dla wszystkich zawodników, którzy w tym roku nie startują. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych latach. Trzymajcie za nas kciuki. Do zobaczenia.
Good morning, I am Nasser Al-Attiyah. Thank for all the Polish people and all the fans also to support us here in Dakar. See you soon. Thank you so much.